Witam Was wszystkich, z tej strony MavisOrdos i zapraszam do kolejnego odcinka w świecie Minecraft. A dzisiaj zacznę od dość nietypowej rzeczy, a mianowicie będę wstawiał wszystkie brakujące drzwi. Dlatego ile potrzebne jest dwanaście drzwi, na razie powinno wystarczyć. Teraz tak, tutaj przesunąłem wszystko o jeden blok w lewo i również klatkę schodową tutaj trochę też rozbudowałem. To znaczy poszerzyłem tutaj o ten jeden stopień, dzięki czemu teraz w sumie e, może iść na przemian rzeźbiony kamień, zwykły, rzeźbiony i, i tak do samego końca. Jedynie się zastanawiam, czy jeszcze nie przesunąć tego o dwa, bo ewentualnie ja bym chciał postawić mm, drogę w, idącą w tym kierunku po środku tego oto tutaj wiaduktu. No to akurat będzie to przypadało na o dwa bloki w lewo. Bym musiał jeszcze przesunąć schody. Ale to jest tylko kwestia tego, czy będę chciał tutaj drogę wybudować. A teraz drzwi. Więc pierwsze drzwi idą w dół. Chciałbym, żeby zawias był z tej strony. Udało się. I teraz schodki idące do góry. Tutaj chcę zrobić w przeciwnym kierunku, czyli drzwi chciałbym mieć po tej stronie. O, pięknie. Ok, więc powstaje pewna szpara, ale to nie jest żaden problem. Więc pierwsze dwoje drzwi jest wstawionych.
Nowa wiadomość.
Teraz czas na... Teraz na czas na bramę. A jak tylko do niej dojdę. Jak widzicie, z tej strony już widać, że placyk zupełnie inaczej wygląda. Więc drzwi postawię tu i tu. A z tej strony jeszcze tutaj brakuje schodów i tak dalej, więc nie ma sensu kładzenia. A tutaj Powoli zaczynam również budować murek w tą stronę, ale e, ulokowanie wieży to już e, wykonam w jakimś odcinku. Gdzie jeszcze brakuje drzwi? Drzwi jeszcze. A. Tu oczywiście są drzwi, ale to nas nie zabezpiecza przed... Przed, przed, przed. Jeszcze potworkami z góry. I teraz tak, tutaj chciałbym mieć drzwi z tyłu. Czy jak postawię z przodu, to by było równo, więc muszę postawić drzwi od tej strony. I jeżeli mamy jeden wejście grubości jednego bloku, to właśnie jest różnica między postawieniem drzwi z tej strony czy z tej strony. To wtedy zawias będzie od odpowiedniej strony. Natomiast gdy mamy więcej, to znaczy nie mamy ściany po jednej stronie, a chcę postawić tu drzwi, to nawet jeżeli ulokuję po tej stronie, to i tak zawias automatycznie jakby dociągnie się do ściany. Tak więc tutaj też mamy teraz zabezpieczone wejście do mm, jaskini na dole. E, tutaj już nie pamiętam, czy pokazywałem, że zrobiłem wejście w ten sposób. I tutaj też. E, a, drzwi mają być tu, więc muszę postawić. O, widzicie, od swojej strony postawiłem drzwi. Czyli muszę jednak postawić... Aha, bo jeżeli bym postawił stojąc od tej strony, to drzwi będą się zamykać do środka. Natomiast po tej stronie drzwi będą na tym bloku i będą się otwierać na ten blok. A mi zależy, żeby się jednak otwierały tutaj na ten blok, więc postawię z tej strony. I po otwarciu mamy piękny e, no, środek, jakby ustawienie drzwi pod, między tymi trzema blokami. To jest kolejne drzwi. Teraz tak, tutaj jeszcze nie mogę stawić drzwi, bo są schodki. To znaczy właśnie nie ma schodków, więc nie mogę tego postawić. Teraz tutaj. Tutaj mogę postawić drzwi w ten sposób. I nawet po otwarciu to będzie widać próg. Mhm. Tu na razie mogę zostawić drzwi otwarte, bo i tak, i tak e, no można tutaj wszędzie u góry przejść.
Natomiast tutaj, tutaj jeszcze nie wiem, czy chcę mieć zwykłe drzwi, czy jednak postawię dwa poziomy otwieranych barierek, tak jak tutaj. Natomiast z tej strony i tu będą drzwi. Tylko będą się otwierały w tą stronę. I tutaj jeszcze coś zrobię z górą. Aha. Tutaj musiałem wymienić ten oto blok. Znaczy nie mógł iść blok słupu, tylko bo co się okazuje, że um, no właśnie, nie mam przy sobie bloku, więc pożyczę na chwilę stąd. E, że jeżeli furtka stoi przy pełnym bloku, jakby, to, tak to chyba można określić, to jest umieszczona w ten sposób. Natomiast jeżeli umieszczę furtkę do murku, to po pierwsze łączy się tylko z dwóch stron, a nie z trzech. A tutaj wtedy mogę się przecisnąć, więc jak ja mogę się przecisnąć, to konik teoretycznie też by mógł, chociaż nie sprawdzałem. A po drugie jest sytuacja, że tak i tak zewnętrzne bloki są pełne i mamy właśnie taką dziwną sytuację. Dlatego właśnie yy, wymieniłem te bloki, znaczy murek na pełen blok, dzięki czemu już nie mam takiej właśnie dziwnej sytuacji. Natomiast tutaj tak, dwie rzeczy chciałem określić, a mianowicie jeżeli stąd będą szły schodki, no, trzeba coś przykąsić jeszcze, to tak, schodki będą wychodzić z tej wysokości i teraz jeden w dół schodek, jeden w dół, jeden w dół, jeden w dół, jeden w dół. Ło! Dobra, to nie było zamierzone. Okej. Okay. Jeszcze raz. Czy tu są dwa do przodu, czyli dwa w dół. Raz, dwa.
Dobra, czyli schodki by się skończyły na tej wysokości. Jeśli, hmm, jeśli dobrze liczę. Tak, tu jest jeden schodek, raz w dół, dwa w dół. A nie, dobrze liczę. Czyli jeszcze powinno być raz w dół. Tak i tak. I teraz tutaj by było koniec schodków. Hmm. Ale no właśnie, czy ja tak chcę? Bo generalnie jeżeli tu jest stajnia, to wejście do tego domku, a teraz oczywiście nie mogę się podciągnąć. No i przepraszam bardzo. To wejście dotąd chciałem zrobić z tego poziomu, a więc z tarasu. Czyli najpierw te schodki będą musiały doprowadzić. O, dobra, uciekam. Ła! Może zrobię szybko, tak? O, nie mam. Dobra. I teraz zobaczymy, czy podlecą do mnie. Ale bym musiał. A? Dobra, teraz powinni fantomem mnie widzieć, więc próbuję z jakiegoś fantoma ubić. Chyba że tam utknął na dachu. No dobra. <laughs> To tak, wracając do schodków, czyli jeżeli wejście by było u góry, to musi być jakaś klatka schodowa. Klatka schodowa. Klatka schodowa znajduje się wewnątrz. A tutaj chodzi, żeby było z zewnątrz. A jak tutaj widzicie, poszerzyłem całość o dwa bloki. Znaczy przesunąłem ten domek, przynajmniej piwnicę tego domku o dwa bloki.
I na tych dwóch blokach będą schody powyżej, a tutaj będzie szła ściana. Przez co całość też poszerzyłem tutaj o dwa bloki w tę stronę. I teraz też się tak zastanawiam, bo jeżeli tu są koniki, to czy nie zrobię tak, że wyrzucę tutaj ten słup i zrobię przejście do tamtej części, czyli ta piwnica będzie częścią również tego tutaj, mm, no będzie częścią stajni. Okej. A skoro jeszcze jest noc, to korzystając z tego, jeszcze wam pokażę e, tutaj. Tutaj nastąpiła też spora wizualna zmiana, a mianowicie już wszędzie e, w tej dolnej części magazynu jest już podłoga. Teraz będę tą część wypełniał cegłami kamiennymi i tutaj będą pojawiać się pierwsze skrzynie, gdzie w sumie jako pierwszą rzecz to przeniosę tutaj całą zawartość e, tych, no. Tu, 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 tu. Jak to się zwie, tego co tak nie lubię, a mianowicie żwiru. O! Tutaj jeszcze jest trochę do wyczyszczenia. Aha, jeszcze jedno to, co mówiłem kiedyś. Tutaj postaram się też poszerzyć te fi- filary, żeby były grubsze. A tak zamiast z tej strony, to z tej strony. To jeszcze chyba wybiorę ten kamień i zrobię małą klatkę schodową w dół. I tak jak mówiłem, tylko wtedy tam, gdzie tutaj się znajduje drewno, wtedy będzie jakby jakieś katakumby czy coś takiego. Eee, no. To jest jedno. To teraz... A. Piec ciągle uzupełniam. O, wiaderka. Dobra, może pójdę spać. Dobra, jakieś pajączki gdzieś się spawnują. Pójdę spać i przeczekam tą noc. Znaczy, przeczekam. Idąc spać, to...
Dzień o wiele szybciej minie. Okej. Kolejny poranek. I trzeba zabrać się za to, czyli tak. Główny tutaj hmm, poziom podwórka znajduje się na tym poziomie. A tutaj jeszcze chciałem zrobić... Um, hmm, hmm, hmm. To może, o ile wyciągnę to do przodu, może ja bym jeden blok, może też u dołu, jeden blok i zrobił tutaj narożnik. Hmm. I będzie trzy bloki w górę. E, w, trzy bloki w górę. Czyli tak, tu będzie ściana, więc to się nie liczy. Będzie jeden blok, dwa tarasu i ściana. Hmm. To może zrobię jednak dwa bloki i blok kończący domek. I, czyli na tym poziomie będzie się kończyć, e, zaczynać domek. Mhm. Tak. Czyli tutaj też przynajmniej z przodu uzupełnię to. Mm-hmm. Pięć. O, może ładnie to wyglądać. I teraz tak. Tu. To będzie tak. A tu będzie wejście. Teraz jak tu zrobić wejście? Hmm.
Dobra, jak tu właśnie te kamienie już wybiorę, to będę miał bardziej, znaczy lepszy podgląd. Aha, nie mam, nie mam oczywiście żyw przytopionego kamienia. Też się tak zastanawiam, czy jest sens wycinania tego i zmiany to na cegły. Nie, raczej nie, bo i tak, i tak. Tak i tak. Tam mamy do czynienia. Znaczy będzie zabudowane, więc nie będzie to i widać. Dobra, wezmę sobie trochę tego kamienia. I teraz tutaj. Ops. Tu są dwa schody w dół. Um, hmm, hmm. Oczywiście nie wziąłem pół bloków. Czyli tak, powiedzmy tak. Na razie, żeby to zwizualizować. Tu będzie schodek. Później zamienię to na inny schodek. Schodek. Tu będzie pół blok, pół blok. Hmm, tu będzie obrys rysunku, czyli e, rysunku. Fuj, co ja dzisiaj mam? Okej, jeżeli tu jest skraj budynku, to schodek może być raz, albo i, albo będzie jeden wystawać. No dobra, w każdym razie tutaj będzie coś takiego. Albo tak. Mhm. I tu jedynie się zastanawiam, czy może też tutaj same wejście nie będzie poszerzone w ten sposób. I wtedy tego się tutaj pozbędę. O, i będzie coś takiego. No dobra. A tutaj wypełnię kamieniem.
Mm, dobra. Nie, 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 nie. Czemu tutaj tak zrobiłem? To jest narożnik. Oj. Zaraz. Raz, dwa. Łe, to ja skopałem. Hmm. Miało być dwa. Czyli tu jeszcze. Dobra, to zostaje. A to musi być przesunięte jeszcze o jedno do przodu. Czyli tutaj zamykamy tak. I teraz tutaj kładziemy tak. A tutaj w ten sposób. O, nie wskoczę tu. Może od tej strony. No dobra, i teraz tu. Raz, dwa. Raz, raz, dwa. Dwa. Tutaj będzie. Um, tu będzie, będzie, będzie taras. I z tarasu będzie wejście do domku. Teraz tu jest. A dlaczego tu znowu dałem pełną cegłę? To jest narożnik. Dobra, teraz ja tutaj miałem skrzynię. Potrzebuję paru rzeźbionych elementów. Dobra, czyli tak. Tu tak. Tu będzie wejście i... <gasps> Tam jest szkieletor? Skąd? Jest dzień. Czy go pokrzmuciło, czy co? Ła, co ja robię? Hmm. Jakim cudem ty się tam znalazłeś? No, chodź, chodź, chodź. Chodź na dwór.
No. Jak on tu się zespawnował? A może tutaj się zespawnował w tym miejscu i po prostu zszedł pod... O, to jest dość ciemno. No i w czasie dnia szedł pod most i dlatego się nie spalił. No dobra. No to dostarczył wrażeń. Mhm. E, dobra, tarczę mogę zdjąć. I teraz tutaj mogę zrobić wejście. Będzie na cztery. Czy tak? Czy wyżej? Muszę mieć blok, żeby się łatwiej wdrapywać. Okej. I tu też. Hmm. Czyli to mniej więcej by chyba tak wyglądało. Może ewentualnie tutaj. A, nie w to. No, trafić nie mogę jeszcze. Co z tym jest? Tak, tak. Hmm. I tu z drugiej strony podobnie. Dobra. Będę musiał tutaj troszeczkę poeksperymentować. A tutaj jeszcze na samym końcu muszę... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze. Wezmę i przejdę się po lawę. Więc tu, tu i przynajmniej zobaczycie część kopalni. Jak już powybierałem wodę, wodę, lawę. Tutaj ogólnie też na poziomie lawowym, to znaczy diamentowym, bo to jest jedenasty poziom.
Buduję coraz dłuższe i coraz więcej korytarzy. No i też spotykam się z takimi rzeczami, że źródełko lawy z tej strony jest tym samym źródełkiem, które zalewa mi tamtą część po prostu. A tutaj przygotowywania do e, tutaj zebrania tej części już no, idą, no posuwają się, przynajmniej te trzy bloki jestem w stanie bezpiecznie wyciągnąć. Dobrze, i to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki, że jesteście ze mną. Trzymajcie się. Cześć!